Cześć, witam na kanale Para Drutów. Dzisiaj pokażę, jak nabrać pętle, na przykład kto chce zrobić poduszkę, no albo tam czapkę na przykład, czy szkarpety, czy tam jeszcze coś. Ale to ten najpierw pokażę Wam na poduszkę, bo na przykład na szkarpetę albo na czapkę to trzeba troszeczkę mniej nabrać oczek i wtedy dodawać oczka. Ale na początku bym chciała, żeby spróbowałyście tym takim prostniejszym sposobem nabrać pętle, oczka i spróbowaliście zrobić na przykład poduszkę, bo jest bardzo fajny nabór petel. Tak, że tą poduszkę nie trzeba będzie zszywać, czyli od razu zrobimy, tylko na koniec tam trzeba będzie doszyć gudziki na przykład, albo zamek jakiś zrobić. Czyli zaczynamy. Tutaj mam włoczkę, tak, z klubkiem, a tu końcówka. Czyli ta końcówka idzie do mnie na mój wielki palec. Tak trzymam, tu mam całą włoczkę, a tu końcóweczka. Końcówka zostaje mi na dużym palcu. I jeszcze powiem, że to trzeba będzie robić na drutach z żyłką. Składamy razem dwa druta i wchodzimy tak, że ta włoczka nam będzie na tylnym drucie, ten, który z drugiej strony, nie od nas. Weszliśmy. O tak to wygląda. Teraz paluszkiem przytrzymujemy i tą włoczkę zamieniamy miejscami między sobą. Zamieniliśmy. I teraz robimy tak. Z tego naszego mniejszego palca wchodzimy i bierzemy na włoczki, nakładamy, wchodzimy między druty i włoczki nakładamy na ten drut, który z naszej strony. Przytrzymujemy palcem i z dużego palca wchodzimy na tylny drut też ze środka i nakładamy też oczko, tak? Teraz znowu z tego palca ze środka na naszą stronę, z dużego od naszej strony. Wszystko zaczynamy od środka. Z małego palca. Środek na naszą stronę, zmieniamy włoczkę. Teraz wchodzimy i na tylną stronę, na tylny drut. I tak cały czas. Zmieniamy, wchodzimy.
Znowu zmieniamy. I tak raz na jeden drut, drugi raz na drugi drut. Znowu na jedną loczkę zakładamy, na drugi drugą. Czyli teraz u mnie wychodzi tak, że na ten drut, który bliżej mnie, ja nakładam loczkę tą, którą krótszą, bo my ich zamieniłyśmy miejscami, a tam dłuższą. Nabieramy tyle, ile potrzebujemy oczek. Tutaj mamy zadwojone oczko. Teraz już mam końcówkę, dużo nie nabierałam. Musimy zrobić tak raz, przekręcić między sobą i ten krótszy zabrać pod druty. Przytrzymujecie paluszkiem. O tak trzymam sobie. Teraz skończyłyśmy na tym drucie, czyli ten drut, który był tylny, wyjmujemy. Przytrzymujemy cały czas tą krótką loczkę, odwracamy i będziemy teraz robić. I zaczynamy przerabiać sobie. Na początku będzie wszystkie prawe oczka. I teraz widać, że to oczko tak mi wygląda, że ja muszę wejść i przerobić go za tylną stronę. I sobie przerabiam. Widać, że ono jest nie odkręcone, a tylko wchodzę w środek oczka i sobie przerabiam. Dorobiłam do końca. Teraz te oczka znowu wyjmuję sobie drut. Tak jak pracujemy na okrągło. Tak. A tutaj, gdzie przerobiłyśmy, cały czas przytrzymujemy tą loczkę krótszą, wyjmujemy drut i pracujemy dalej. Tylko na tej stronie już nam pokazuje, że musimy wziąć od siebie, zrobić tym prawe oczko. O, widzicie, jak on tutaj. Tu trzeba nie tak, bo będzie przekręcony, a tylko tak. I teraz od siebie robimy. I dorabiamy do końca. Podciągniemy tutaj troszeczkę te i znowu zamieniamy.
miejscami druty. Kiedy zamieniacie miejscami druty, tak to ściągamy, to wyciągamy i dalej będziemy robić. To tą włoczkę zawsze tutaj podciągniemy tak mocniej, żeby nie było dziury potem. I sobie już przerabiamy tak, jak nam leżą nasze oczka. Czyli teraz zwyczajnym sposobem prawe oczko przerabiamy. I znowu doszłam do końca, zamieniam. Ja nabrałam mało oczek, dlatego żeby Wam pokazać, żeby nie był długi ten filmik, bo nie ma różnicy, czy będzie tutaj 30 oczek u mnie, po 30 na każdym drucie, czy po 5, po 10, tam nie wiem ile, po 2, 4, 6, 8 nabrałam, po 8. Tylko chcę pokazać Wam tą metodę, jak jego zrobić. Czyli znowu włoczki podciągnię tak mocniej tutaj i przerabiam znowu z następnego druta. Tak, doszłam do końca i znowu zamieniam druty. I tak pracuję na okrągło, robię cały czas sobie. Pamiętam, że kiedy zamieniamy, no to tutaj mocniejsze ściągamy te oczka jedno do drugiego. Tak na przykład, jeżeli no, nie takim sposobem, a zwyczajnym robić na przykład poduszki, to trzeba będzie, byłoby też jak na okrągło robić, to z jednej strony trzeba było jej już zszyć, a naszym sposobem, czyli trzy strony będą zrobione na drutach. Nie trzeba będzie zszywać. Tak jak mówiłam już na innych filmikach, nie lubię igły, nie lubię szyć. Staram się wszystko robić na drutach. Nie wiem dlaczego. Druty lubię, a szyć nie lubię. I tak znowu po kolei tak wszystko robimy.
Kto umie pracować na przykład na okrągło, no to tutaj nic takiego nie ma niezwycznego. Tak pracujemy jak robimy jak na drutach na okrągło. Jedno tylko, że tam kiedy nabrałyśmy oczka, to był taki, że tutaj już nam zaczyna się robić. To ja jeszcze tutaj zrobię tak, jak robimy i już Wam pokażę trochę dalej, jak nam wyszło, żeby nie, no, bo jest to samo, robimy na okrągło, podciągamy trochę tam mocniej te pierwsze oczka i już tak zrobię trochę więcej, żeby było widać, jak to wygląda i pokażę Wam już dalej. Zrobimy magię filmu. I tak troszeczkę jeszcze zrobiłam, tutaj więcej i mogę już pokazać Wam, jak to wygląda. Zrobiłam, prawda, no może za mało oczek, ale chciałam, żeby nie był, tak jak mówiłam, <clears throat> długi ten filmik. Czyli teraz tak. Wygląda to tak. Tutaj, tam gdzie nabierałyśmy oczka, jeżeli by robiłyśmy zwyczajnym sposobem na okrągło, to tutaj trzeba było zszywać. Mamy też zrobione boki. No i plus tam temu wszystkiemu, temu nabieraniu oczek, że u nas nie ma szwa. Jest przepięknie zrobiony. Jeżeli by tutaj jeszcze dodać jakiś na przykład wzorek, to byłoby superowo, nigdy nic nie mamy, tylko trzeba będzie na przykład tu, jeżeli to będzie poduszka, no to czymś zamknąć, albo z jednej strony możemy też na przykład możemy tylko robić jedną stronę sobie wyżej i potem tak, żeby zamknęło się na przykład. Też będzie fajnie. No i mi się wydaje, jak już robiłam, to jest bardzo dobry pomysł na torebki. Można torebki zrobić sobie fajną. No i to, co chciałam Wam pokazać dzisiaj.
Mam nadzieję, że wszystko się spodobało, że wszystko zrozumiałe. Zachęcam do oglądania moich jeszcze filmików wcześniejszych, które zrobiłam i jeszcze może nie oglądałaś. Zachęcam do subskrypcji, jeżeli nie subskrybujesz. Czekam na komentarze, lajki. Dziękuję bardzo i do zobaczenia wkrótce.